Siemanko. E, wczoraj jadąc e, motocyklem usłyszałem jakieś takie naprawdę dziwne, dziwne, <laughs> dziwne odgłosy dochodzące właśnie tutaj spod zbiornika w okolicach silnika. E, trochę się scykorzyłem, bo e, odgłosy dochodziły tylko wtedy, kiedy miałem załączony bieg, także pomyślałem sobie, kurczę, no skrzynię szlak trafił. E, zadzwoniłem, znaczy tak, nie, przyjechałem do, do domu, od razu na forum, na forum znalazłem e, kilka podpowiedzi, co to ewentualnie mogłoby być. E, zadzwoniłem do zaprzyjaźnionego mechanika Petera e, z tym samym pytaniem, co to jest. E, I powiedział. Dzisiaj rano e, zaczynam właśnie, znaczy tak, podniosłem sobie bak i faktycznie odpaliłem motocykl. Faktycznie e, chyba znalazłem z podpowiedzią właśnie Petera, znalazłem, e, co to może być, czego mogło być przyczyną e, takie odgłosy. E, jak to, jak to stukało? Zaraz zobaczycie. Wczoraj wyglądało to w ten sposób. A dzisiaj, proszę bardzo. Tak, przyczyną mojego wczorajszego stresu była właśnie ta klapka tutaj, e, mieszcząca się nad filtrem powietrza w tym miejscu. Co wczoraj przerwało mi właśnie jazdę na motku wieczorem, e, bo myślałem, że naprawdę coś się stało większego i no niestety, warto, warto sobie odpuścić jazdę kosztem jakiejś tam jakiegoś większego problemu. E, dzisiaj właśnie zabieram się do kasowania tego, tego, tej usterki. Odkręcamy tutaj górną pokrywę naszego airboxa i no zaraz zobaczymy. Prawdopodobnie wystarczy wykasować jakieś tam luzy, które są na tej klapce. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, nigdy tego jeszcze nie robiłem. Zaraz się zabieramy i zobaczymy, jak to można te luzy wykasować.
Dobra, pokrywa została zdemontowana. Jak to wygląda? Już pokazuję. Pokazuję i objaśniam. E, tu idzie wężyk, prawda, gumowy. Pod wpływem jakiegoś tam pra- prawdopodobnie ciśnienia ta klapka się tutaj unosi i zamyka. Tutaj jest taki otwór, widać moje palce. O, widać. E, I teraz tak, luz powstał właśnie na tutaj na, na tym e, łączeniu tej klapki i, i, i tutaj tego druta, drutu, druta. Tak trochę to latało w prawo i w lewo. Ja troszeczkę podgiąłem tutaj ten drucik do góry, także żeby y, zapobiec, zapobiec właśnie przesuwaniu się y, tego haczyka y, w tym otworze klapki, przez co, y, przez co klapka troszeczkę się podniosła do góry, widać tutaj, i w tym momencie już nie dotyka tego plastiku, który jest pod tą klapką. Dodatkowo, dodatkowo jeszcze przykleiłem tutaj cienką, mm, cienką piankę, jak, jak to są takie te taśmy dwustronne mocnego kleju, żeby, żeby po prostu, nie wiem, mieć pewność, że, że, że klapka nie będzie stukała o ten plastik pod spodem. Także, mm, także mam nadzieję, że to będzie y, grało i huczało, bucało i będzie dobrze. W takim razie zajmujemy się teraz montażem, montażem pokrywy z powrotem na nasz filtr w motocyklu i będziemy testować i próbować. No dobra, zamontowaliśmy już wszystko, złożyliśmy bak, nasłonę filtra. Testujemy na luzie, tego nie słychać, nie było słychać. Włączamy jedyneczkę. Wsłuchujemy się. No nie słychać. A jednak.
I tak, od czasu do czasu niestety coś tam słychać, ale już nie w takim stopniu, jak było wcześniej. Na pewno jeszcze będziemy nad tym pracować. Jeżeli ktoś miał podobny przypadek, wie jak to naprawić, tak żeby nie było w ogóle tego słychać. Zapraszam do korespondencji, dawajcie znaka. I to by było na tyle. W sumie nie wiem, czy się udała dzisiejsza, dzisiejsza tutaj próba naprawy tego dziwnego odgłosu, który wydaje ta klapka, ale niektórym też może jakieś pomysły podrzuciłem i czekam na wasze podpowiedzi, jak to naprawić. Tak do końca i żeby nie było tego słychać. Hej!